Witam, tu Tomasz Migdałek z blogu birofile.blogspot.com. Dzisiaj recenzja chyba najnowszego chronologicznie piwa z browaru Sulimar, z browaru w Piotrkowie Trybunalskim. Jest to piwo Trybunał Export. Piwo jasne, pełne, typu pilzneńskiego, jak się tutaj właśnie chwali Sulimar. Wykorzystano najlepsze polskie chmiele, dzięki którym uzyskano charakterystyczną, wyrazistą, dość intensywną, ale przyjemną w doznaniach goryczkę. Piwo łączy w sobie cechy i delikatność piw jasnych z głębią wrażeń smakowych charakterystycznych dla piw bogato chmielonych. Takie rzeczy możemy przeczytać na kontretykiecie. Piwo ma 5% zawartości alkoholu przy ekstrakcie 12%. Tak jak już powiedziałem, chmiele polskie, nie wiemy jakie niestety, bo w składzie wymieniono wodę, słód pilzneński i chmiel. Ale nie wiemy dokładnie jaki chmiel. To, co tutaj napisano na etykiecie, sugeruje, że użyto kilku odmian, tak? Polskie chmiele, najlepsze polskie chmiele, czyli Sybilla, Lubelski i Marynka. Chyba. Chyba to mieli na myśli. Piwo pasteryzowane. Bardzo ładna etykieta taka. Podobają mi się te etykiety tych trybunałów. Tak wygląda kontra. Tutaj opisik. Troszkę nieczytelne te, nie no, średnio czytelne powiedzmy, tak, te białe napisy. Kapsel bardzo ładny. To zasługuje na uwagę, ponieważ kapsel jest dedykowany. Kapsel jest dedykowany. Trybunał Export. Na kapslu butelka zielona, co istotne, więc można się spodziewać aromatu skunksa. Zobaczymy, czy tak jest w rzeczywistości. Otwieramy. Piwo otwarte. No, jest skunks i to taki solidny. Na szczęście on ma to do siebie, że dość szybko gdzieś tam się ulatnia i już nie jest tak dokuczliwy. Czuć chmiel, rzeczywiście. Już nie tylko ten utleniony, ale taki lekki gdzieś tam aromat chmielowy rzeczywiście jest. Jest też trochę słodowości. Zobaczymy. Przelewamy.
Przelewamy. Zobaczmy. Powstaje nam piana. Piana jest taka średnia, bym powiedział, i to taka średnia dosłownie, bo zbudowana w większości ze średnich pęcherzyków. Ale jeśli chodzi o te piwa właśnie takie w czeskim stylu, to ostatnio niespecjalnie mogę trafić na piwo z fajną pianą. A tafla też jest taka troszkę poszarpana. Piana, jak się wydaje, będzie dość szybko opadać. Tutaj się pojawia więcej takich dużych pęcherzy, więc jest ona taka troszkę mydlana. Za to do koloru nie można się przyczepić. Tak jak tutaj widać. Bardzo klarowne, przejrzyste, typowy kolor jasnego piwa. Tak to wygląda. W zapachu trochę chmielu właśnie. Jest ten taka nuta utlenienia właśnie od tej zielonej butelki nieszczęsnej. Są też takie lekko chlebowo-słodowe aromaty. Ok, próbujemy. Wasze zdrowie, Trybunał Export. Słodowa pełnia. Piwo pełne w smaku. Co do goryczki, no wydaje się, że jest powyżej średniej dla polskich jasnych piw koncernowych, ale czy można tutaj mówić, że ona jest jakoś specjalnie wyrazista, jakoś specjalnie intensywna? No mam wątpliwości, czy można tak stwierdzić. Piwo ma przede wszystkim jednak profil słodowy. Można powiedzieć nawet, że jest dość słodkie, ale nie jest męczące. Jest trochę tej goryczki, ona rzeczywiście gdzieś tutaj na języku się osadza. Ale goryczka sama w sobie krótka, nie zalega, musiałaby być dużo bardziej intensywna, żeby zalegać. Na pewno czuć, że jakiegoś chmielu do nachmielenia tego piwa użyto i na pewno użyto go więcej niż to często się zdarza w przypadku jasnych lagerów naszych. Ale czy jest to taki rzeczywiście bardzo czeskie nawiązanie, to nie wiem. Chociaż zdarzało mi się pić czeskie piwa, które mam wrażenie były słabiej nachmielone od tego.
Przede wszystkim jest bardzo orzeźwiające, bardzo pijalne. W sumie czegoś takiego właśnie powinniśmy wymagać od piwa tego typu. Orzeźwia. Nie męczy. Jeśli chodzi o nagazowanie, nie jest przegazowane i to jest ważne. Nie jest przegazowane, nie rozsadza żołądka, nie ma żadnych takich sytuacji tutaj, żebyśmy mieli takie poczucie, że tego gazu jest za dużo. Teraz troszkę więcej ładnych pęcherzyków się pojawiło w tej pianie, jak dolałem. Ogólnie pije się bardzo przyjemnie. Wiadomo, że to nie jest piwo, po którym należy się spodziewać jakichś nie wiadomo jakich doznań, ale jest to solidne, jasne, pełne. Myślę, że w tej chwili jedno z solidniejszych piw w tym segmencie w Polsce. Na pewno nie tak dobre jak Pils z Gościszewa, ale jak na jasne, pełne, które Sulimar warzy, czy raczej produkuje na potrzeby marketów chociażby, bo robią też takie, no to się absolutnie wybija. Absolutnie się wybija, no ale w końcu Trybunał jest marką premium w ramach Sulimaru, więc trudno, żeby się nie wybijał. Ale słodowość jednak na pierwszym planie. Piwo ma tę słodycz. Na szczęście jest ona przełamana rzeczywiście goryczką całkiem przyjemną, więc jeśli ktoś od czasu do czasu w przerwie między Witbierem a IPA, między stoutem a risem chce sobie wypić coś bardziej przyziemnego, tak to nazwijmy, to ten jasny lager Trybunał Export z Sulimaru, myślę, jest całkiem dobrą propozycją. Piwo w swojej kategorii wagowej, że tak powiem, zdało egzamin. <clears throat> Dzięki wielkie za kolejną recenzję. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i najważniejszy apel na koniec. Pijcie dużo dobrego piwa, jeżeli jasne, pełne, to może być Trybunał Export. Dzięki wielkie za uwagę. Tomasz Migdałek, blog Birofile, blogspot.com. Na razie, do zobaczenia, do usłyszenia.